Siemanko wszystkim. E, dzisiaj kolejne przygody z nadrzeki. E, po raz kolejny łowienie okoni. Tym razem jestem z kolegą Piotrkiem. Mamy już za sobą e, po kilka tam okoni. E, ja sobie testuję taki nowy kijek. E, I co, dopijam kawkę, bierzemy się za robotę dalej. Teraz. Jest pierwsza ryba na nową wędkę. Zmykaj do siebie. O, zobaczcie, jakie kaniuchy piękne. Ta trochę mniejsza jest. No tu już jest fajny talerz. Taki w sam raz, na raz. Dobra, tu mam fajną miejscóweczkę taką. Sprawdzimy sobie, porzucamy kilka rzutów. Mam takiego relaksika fajnego. Kolega Piotrek mi tutaj zapodał. Mówi, że jest kozak. No to sprawdzimy. Zobaczcie, słoneczko sobie wstaje powoli, leniwie. Bezchmurny dzionek się szykuje.
Aż ty, koleżko. Podejdziemy tutaj do lotu. Jest. W końcu ją dopadł. No, puszczaj. No, ten już fajniejszy taki trochę. Na pewno od tego poprzedniego. Uciekaj. Piotrek pod, podchodzi do miejscowy, a ja teraz zajdę sobie trochę niżej na następny dołek, no i zobaczymy. A! Zgarnięty. Całkiem przyjemny kolega. Zażarty crazy fish. Elegancko. Zmykaj. I druga próba. O! Jest. Druga próba z sukcesem.
O, tu będzie. A ja spróbuję tu. Poprawa gumki, bo się zsunęła. Ona już jest roz, rozwalona dosyć mocno, ale jeszcze, jeszcze się nią łowi. Jeszcze się trzyma w miarę. O! <laughs> Zmykaj. O, zobaczcie, jaka dziura. Jest ścieżka, ścieżka, ładnie. A tu nagle na środku ścieżki, nie zauważyć. No dół naprawdę, o, o, noga leci. Uważajcie, trzeba patrzeć pod nogi bardzo. Miałem skubanie teraz takiego, takie, miałem takie delikatne skubanie, ale zaraz zobaczymy, spróbuję sprowokować. <laughs> Zmykaj.
Po dwa albo trzy. Tutaj nie, to za, nie wiem, tak.
Jest, ale szybki sportowy okonik. O, jeszcze jak agresywnie zastrzał nasz koleżka. Czekaj, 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 czekaj. O, tam. Tam uciekaj.
Jest. Zamykaj. Piotrek już musiał spadać do domu. A ja mam jeszcze a, z pół godzinki. Nawet może lepiej troszeczkę. Zobaczymy, może za ten czas jeszcze na koniec złowię jakieś okonie. Przydałby się jakiś taki grubszy klusek, żeby sprawdzić odpowiednio nowy kijek. No, taki szalony się trafił. Jeszcze słuchajcie, muszę sobie dryptać ze stołeczkiem, bo jeszcze do końca nóżka nie doszła do siebie. Ale już jest, już, już są plusy spore. Skoczył szczeniak. Dawaj co moje i zmykaj.
To słońce tak szybko do, do góry poszło, że nie wiadomo kiedy. E, okonie przestały brać, gdyż woda, woda się prześwietliła. Więc trzeba jechać smażyć kanie. E, każdemu przy, polecam ten przysmak. E, w opisie filmu Wam napiszę, co tam, jaki tam sprzęt dzisiaj użyłem, co to za wędeczka nowa. E, no i co, trzeba będzie nagrywać, szukać nowych miejsc. Pokażę Wam dalsze inne może jakieś miejsca, to że trafimy jakieś grubsze, fajne okonie. Także żeby być na bieżąco, to e, jeśli nie subskrybujecie, to e, zasubskrybujcie kanał, tam e, trzeba wcisnąć dzwoneczek, który e, da Wam możliwość zobaczenia każdego odcinka, nie ominiecie nic. No i co, widzimy się następnym razem. Cześć!